Nie rosną im włosy pod pachami i nigdy nie mają brzydkiego zapachu z ust. Świeżość lasu. Cześć kochani, tu Adrianna. Dziś testuję look na Arianę Grande. Jestem podobna? Chociaż trochę. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o kłamstwach koncernu kosmetycznego. A psik! Idę się przebrać, bo mnie to denerwuje. Kosmetyki są super, uwielbiamy je stosować, ale musimy być świadome tych oszustw, dlatego że często przez nie kupujemy kosmetyk, który w ogóle nie jest nam potrzebny, albo wręcz może nam szkodzić. Więc zapraszam Was na film o manipulacjach, które znalazłam na początku. Zostawcie kciuka w górę i lecimy. Po pierwsze, nie wiem czy zauważyliście, ale modelki reklamujące tusze do rzęs po prostu mają przyklejone sztuczne rzęsy. Ma to nam pokazać, zobacz, jaki efekt da ta maskara, jakie grube, jakie długie. A to jedna wielka bzdura, dlatego że nigdy tusz do rzęs nie da takiego efektu jak sztuczne rzęsy. Była nawet taka bardzo głośna akcja, dlatego że reklama maskary marki Dior została zbanowana w Wielkiej Brytanii, ponieważ komisja od reklam uznała, że Natalie Portman występująca w tej reklamie ma zbyt długie sztuczne rzęsy. Co wydaje mi się troszeczkę niesprawiedliwe, dlatego że okej, ona miała tam rzęsy po same włosy, natomiast tak naprawdę wszystkie dziewczyny w reklamach maskar noszą sztuczne rzęsy, więc dlaczego akurat czepiono się tej marki? No ale oczywiście to nie wszystko, to tylko wierzchołek góry lodowej, no przecież jest jeszcze klasyka. Panie na reklamach golące nogi, które są już ogolone. Wiecie, kobiety są jak przywódca Korei Północnej. Nie mają odbytu, nie rosną im włosy pod pachami i nigdy nie mają brzydkiego zapachu z ust. Świeżość lasu. Ale jest jeszcze coś bardziej obrzydliwego, co mają kobiety. Coś bardziej obrzydliwego niż włosy na nogach. Wiecie, co to jest? Jest to celulit. Dlatego panie na reklamach są zawsze bardzo szczupłe, noszą rozmiar X S i wyglądają tak, jakby nigdy nie słyszały słowa celulit. Celulit? <laughs> To taki nowy drink? Wiecie, okej, można powiedzieć, te piękne panie, te bardzo szczupłe kobiety są pokazywane, żeby udowodnić nam, jakie efekty można uzyskać, stosując właśnie taki produkt, ale czy nie lepiej byłoby pokazać efekty przed i po? Dlaczego nikt na takich opakowaniach nie pokazuje bardzo otyłej kobiety z celulitem, która później wygląda tak, jak ta piękna kobieta w reklamie? No nie wiem, że ten produkt nie działa. Powiem Wam, co musicie zrobić, żeby taki produkt zaczął działać. Musicie go zacząć jeść. Jak umrzecie, to będziecie takie chude, że nikt was nie pozna. Robaki zrobią robotę. Kolejny przykład manipulacji w reklamach. Młode panie reklamujące kremy anti-aging albo dziewczyny z idealną cerą reklamujące produkty przeciw trądzikowi. Wiecie, ja bym naprawdę chciała zobaczyć, jak ta pani czterdziestoletnia wychodzi bez makijażu, bez photoshopa i mówi mi: człowieku, zobacz, ja się nic nie starzeję dzięki temu kremowi. Cierpiałam, smarowałam się co noc i mam twarz jak pupcia niemowlęcia, a nie mi wychodzi dwudziestolatka z taką toną makijażu po pięćdziesięciu operacjach plastycznych, photoshopowało ją trzydziestu facetów i ona mi mówi: Że ona jest piękna, młoda w wieku sześćdziesięciu lat. No śmiechy biorą. Co to jest, przepraszam bardzo? Ten krem to jest jakiś wehikuł czasu? Błagam. Nie wiem, czy wiecie, ale bardzo często kremy reklamowane jako anti-aging nie mają w sobie żadnego składnika, który ma spłycać zmarszczki. Wszystko to jest marketing. Jest nawet jedna firma, nie podam jej nazwy, dlatego że mogłabym je pozwać, która ma bardzo drogie kosmetyki, a w tych kosmetykach nie ma nic, co dba o naszą urodę. Dlatego bardzo ważne jest, żebyście nauczyły czytać się składy. Naprawdę, poczytać w internecie, nauczyć się najpopularniejszych składników, które działają na naszą skórę. To jest chwilka roboty, a dzięki temu wchodzicie do drogerii, bierzecie krem za dwanaście złotych, czytacie i patrzycie, wow, jaki fajny skład. Potem bierzecie krem za na przykład sto złotych, czytacie i mówicie, Boże, tu nic nie ma, odkładam to. I dzięki temu nakładacie na twarz to, co jest wartościowe, nie przepłacacie, więc uczcie się, bo dzięki temu nie będziecie oszukiwane. Kolejną manipulacją są promocje. I teraz ja wiem, że zabrzmię w tym momencie jak jakaś, nie wiem, bogata osoba, która mówi, nie, ja nie kupuję na promocjach, bo to mi po prostu uwłacza, ja lubię wszystko kupować za drogo. Oczywiście, że tak nie jest. Wiadomo, że jeżeli macie swój krem, który zawsze kupujecie i akurat jest na promocji, to super, trafiłyście. Ale zobaczcie, jak często jest tak, że są kosmetyki na promocji i robicie coś takiego. O! Ten krem, ten podkład, o jeszcze ten podkład i ten lakier mi się przyda, o ten jest taki średni, ale może mi się przyda, w końcu jest na promocji. Bardzo często jest tak, że weszłyście do drogerii, miałyście wydać dyszkę na papier toaletowy, a wyszłyście z zakupami, które są warte dwieście złotych, potem to wszystko leży w szufladzie i nigdy tego nie używacie. Dlatego, że wiedzą, że w ludzkim umyśle jest coś takiego, że jak można więcej, można taniej, to człowiek nie chce oszczędzić, on chce właśnie więcej, więcej dla siebie, a oni z tych waszych pieniędzy wjeżdżają na wakacje, samochody, mają takie dziewczynki, super, a wy macie dwa lakiery i ich nie używacie, więc sobie pomyślcie, jak to się mało opłaca. Czytałam badania o reklamie, które mówiły, że na kobiety od czternastego do dwudziestego czwartego roku życia bardzo silnie działają gwiazdy, więc taka firma bardzo dobrze wie, że jeżeli umieści w reklamie jakąś sławną piosenkarkę, to są osoby, które kupią dany produkt tylko dlatego, że poleca go ich ukochany celebryta. Pomyślcie tylko, ile razy kupiłyście jakiś produkt albo zwróciłyście na niego uwagę tylko dlatego, że reklamowała go wasza ulubiona gwiazda. Patrzyłyście na dwie maskary i mówicie, nie no, ale tą reklamowała Iksińska z Eksińska. Ona na pewno by mnie nie okłamała, tak ładnie śpiewa. No to kupię tą, ja jej wierzę. W tych czasach bardzo popularne jest także bycie fit, bycie wege oraz używanie naturalnych kosmetyków. I zwróćcie uwagę, jak wiele kosmetyków w drogeriach ma zielone opakowanie, dlatego że zielony kolor ma nam sugerować, że kosmetyk jest naturalny. A bardzo często on nawet koło naturalnego nie stał. Bardzo popularne jest także dodawanie tych modnych olejków. W moich czasach bardzo modny był olejek różany. Na wszystkich kosmetykach było napisane, że posiada w sobie kropelkę oleju różanego, a teraz na wszystkich kosmetykach jest napisane, że posiada olej arganowy. I sprawdźcie, czy ten kosmetyk rzeczywiście ten olej zawiera, bo być może naprawdę on tam jest, ale znajduje się na przykład na ostatnim, przedostatnim miejscu, czyli jest go tyle, że nawet nie działa i wasza skóra go nawet nie poczuje, więc ktoś Wam sprzeda bardzo drogi kosmetyk z olejem arganowym, którego rzeczywiście tam prawie wcale nie ma. Nie ma go. Nie wiem jak Wy, ale ja jak się kąpię albo jak kupię nowy produkt, to muszę przeczytać etykietę kosmetyku i zawsze na szamponie albo na odżywce jest napisane: działa najlepiej, jeżeli używa się wszystkich produktów z tej serii, co tak naprawdę jest jedną wielką bzdurą. Dla włosów jest lepiej, jeżeli używamy wszelakich kosmetyków z różnej gamy, różnych produktów, dlatego że spójrzcie, to logiczne, jeżeli używacie szamponu, olejku, odżywki z tej samej serii, to cały czas dostarczacie dla włosów te same składniki, ponieważ zazwyczaj seria jest oparta na przykład na oleju arganowym, na keratynie, a jeżeli użyjecie kosmetyków z różnych serii, dużo składników, one wszystkie działają na moje włosy, a nie cały czas jedne składniki z tej samej serii i ten napis jest tylko po to, żebyśmy kupili tą całą serię, a nie po to, żeby nasze włosy były ładne. I coś, przez co ja przeżyłam największy szok. Czy jesteście świadomi tego, że nawet światło w drogerii służy temu, żeby nam coś sprzedać? Zauważcie, że zawsze światło w drogerii jest takie bardzo jasne i chłodne. Nie jest to światło ciepłe, lecz takie z niebieską poświatą, takie, które przypomina światło w aptece, dlatego że dzięki niemu kosmetyki wydają się bardziej atrakcyjne, są lepiej oświetlone, drogeria wydaje się czystsza, bo wydaje się być apteką. Wszyscy wyglądają tak, jakby chcieli nam pomóc. Natknęłam się nawet na cały artykuł dla posiadaczy drogerii, który mówił, jakie światło dokładnie powinno być wybrane, o jakim natężeniu, żeby sprzedać jak najwięcej produktów. Oczywiście na pewno wiecie o tym fakcie, że jeżeli sklep chce nam coś sprzedać, to stawia to na półce równo z naszymi oczami, a wszystko, co jest dla niego mniej ważne, jest poniżej, więc jeżeli chcecie zaoszczędzić, to kupujcie rzeczy z dołu. Tam często są takie same produkty, na przykład ten sam papier toaletowy, trochę innej firmy, może trochę mniej reklamującej się, ale taki sam, dużo taniej. Może wiedzieliście o tym wszystkim, może to dla Was jest oczywiste, ale ja kiedy czytałam o tym, szukałam informacji, to przeżyłam mały szok. Napiszcie mi, jeżeli znacie jeszcze inne sposoby manipulacji. Oczywiście zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał i wpadajcie na moje media społecznościowe. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pamiętajcie, żeby się douczać i nie dać się oszukiwać. Ja już się z Wami żegnam. Pa, pa, do zobaczenia!